Podobno dobre wystąpienie publiczne powinno zaczynać się od pytania. A więc pytam, czy ktoś tu chciałby z Państwa być nieśmiertelny? Z pewnością w części Państwa głów pojawiła się odpowiedź twierdząca. No ja nie ukrywam, także chciałbym być nieśmiertelny. Ale w odpowiedzi na to pytanie w zasadzie pojawiają się dwa elementy, dwie, dwie ważne informacje. I jak to zwyczajowo bywa, dobra i zła. I jak to znowuż zwyczajowo bywa, zacznę od tej złej. Parafrazując słowa Everybody Lies, tego jakże przyjaznego, przynajmniej dla niektórych, doktora, mógłbym śmiało stwierdzić, że everybody dies. Niestety, wszyscy umieramy. Tak jest i tak będzie, przynajmniej przez jeszcze jakiś czas. Ale jest też dobra wiadomość. Spójrzcie Państwo na ten wykres. Jeszcze w tysiąc dziewięćsetnym roku średnia długość życia ludzi wynosiła trzydzieści dwa lata, co oznacza, że de facto zostałyby mi dwie wiosny, no i bym musiał pożegnać się z tym światem. Statystycznie oczywiście. Co ciekawe, aktualnie długość życia wynosi około średnia, około siedemdziesięciu dwóch lat, więc w ciągu stu dwudziestu pięciu lat zrobiliśmy przeskok i wydłużyliśmy średnią długość życia o czterdzieści lat. Przyjrzyjmy się temu wykresowi trochę bliżej nawet. Ostatnie pięćdziesiąt lat pokazuje, że byliśmy w stanie wydłużyć życie o czternaście lat. Co to oznacza? Że zachowując tę samą tendencję do wydłużania życia o czternaście lat z każdą połową dekady, bardzo, ale to bardzo nietaktowne za sto lat będzie śpiewanie sto lat, sto lat. Bo to dokładnie oznacza, że w tyle będzie wynosiła średnia długość życia nas, ludzi na Ziemi. Z pewnością wielu z Państwa chciałoby oszukać przeznaczenie i pewnie na niejednym spotkaniu usłyszeliście Państwo o słynnej historii Walta Disneya, który to niejako został pośmiertnie zamrożony i spoczywa gdzieś pod kolejką górską Piratów z Karaibów w Disneylandzie w Kalifornii. Tak słyszałem to wielokrotnie, nawet ostatnio trzy tygodnie temu dostałem es em es a. Czarek, możesz mi wyjaśnić, czy tak faktycznie jest? Spieszę z odpowiedzią. Pan Walt Disney niestety nie został zamrożony, więc raczej nie będziemy mieli możliwości się cieszyć nowymi dziełami tego artysty. Natomiast to nie oznacza, że ludzie nie byli zamrażani. Już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku powstało takie coś, dewar, który wypełniony ciekłym azotem, czyli temperaturą minus stu dziewięćdziesięciu sześciu stopni Celsjusza. Temperatura, która myślę, że nie jednego morsa nawet, takiego najbardziej zagorzałego, mogłaby przestraszyć, no być przynajmniej nieciekawa. E, powstał taki dewar, który pozwalał zamrozić pierwszego człowieka. Tym pierwszym człowiekiem był James Hiram Bedford. Co ciekawe, za to osiągnięcie pośmiertne, co prawda, otrzymał wpis do Księgi Rekordów Guinnessa. Co ciekawe, druga ważna informacja, podobno jego stan jest całkiem niezły, bowiem cały czas, do teraz, jest wciąż zamrożony. Jednak z mrożeniem ludzi jest pewien problem, albowiem nasze ciało nie jest do tego przygotowane, przystosowane. Wraz ze zniżającą się, obniżającą się temperaturą nasze komórki nie wiedzą, co zrobić. Powstaje z naszej wody, która jest zamknięta w naszym ciele, lód, a co za tym idzie, komórki ulegać mogą rozrywaniu. Ale, co ciekawe, to tylko tak jest u ludzi, bowiem matka natura obdarzyła niektóre organizmy zdolnością do tego, aby zamarzać i rozmarzać w odpowiednich momentach, kiedy sezon jest zimniejszy lub cieplejszy. I odpowiedzią jest chociażby taka bardzo mała żaba, która żyje na Alasce i co sezon w zasadzie ulega zamarznięciu i wygląda mniej więcej o tak. Co ciekawe, po kolejnym sezonie ona rozmarza i staje się znowuż taką żywą, kumkającą żabą. Ten mechanizm jest związany z tym, iż posiada ona w swoim organizmie pewną substancję, zdolność do wytwarzania dużej ilości glukozy, która jest zamknięta pierwotnie w formie glikogenu w wątrobie, dlatego nie bez powodu John Costanzo nazwał tę żabę chodzącą wątrobą. Nieśmiertelność fascynuje ludzi w zasadzie od dawien dawna, od czasów greckich bogów, którzy to pili ambrozję i dzięki temu mieli być nieśmiertelni, przez mitologię chińską, gdzie to bogowie zrywali z drzewa życia brzoskwinie nieśmiertelności. Oczywiście nie, może zapomnie-, nie możemy zapomnieć o mitologii sumeryjskiej, gdzie Gilgamesz zwiedził wiele światów, aby właśnie znaleźć odpowiedź na pytanie, czy można być nieśmiertelnym. No i dla fanów Harry'ego Pottera i nie tylko, oczywiście nie może zabraknąć kamieniów, kamienia filozoficznego.
Ale ten popkulturowy element nie jest związany tylko z czasami przeszłymi, ale także i teraźniejsza, teraźniejszość dostarcza nam ciekawych postaci, które myślę, że zbudowały swój cały imidż właśnie na nieśmiertelności. Chyba tego pana państwu nie muszę przedstawiać w przyjemnym czerwonym kubraczku. No i oczywiście tego kolejnego, najbardziej znanego rosomaka, który w zasadzie chciał, no przyznam szczerze, chciałbym wyglądać tak jak on w jego kwiecie wieku. Tak więc takich postaci jest dużo i nieśmiertelność towarzyszy właśnie popkulturze. Co ciekawe, gdy mówimy o nieśmiertelności, nie możemy zapomnieć także o Benjaminie Buttonie, czyli tej postaci, która odwróciła cykl życia. No, ale po co mówić o Benjaminie Buttonie, jeżeli mamy Benjamina Buttona w domu? Tak więc e, skupmy się na nim. Co ciekawe, teraz najważniejsze w zasadzie, dlaczego my się starzejemy? Nasze komórki mają pewien limit. Limit Hayflicka, czyli taki czas, który mogą przetrwać w naszym organizmie, aż z biegiem czasu, z tykającym zegarem po prostu muszą się usunąć w cień. Dochodzi do apoptozy, czyli takiej programowanej śmierci komórki. Bowiem nasze organizmy to takie fabryki produkujące miliony cząsteczek każdego dnia. No i czasami jest tak, że w tych naszych fabrykach także coś ulega uszkodzeniu. No i niestety musimy te części po prostu wymieniać. No bo gdybyśmy chcieli być wszyscy tak naprawdę superbohaterami, którzy żyją wiecznie, no to by było idealnie, ale my wszyscy bardziej jesteśmy jak w moim mniemaniu te banany. Bowiem na początku są takie niedojrzałe, mało ciekawe, nawet mało przydatne dla społeczeństwa, aż w kwiecie wieku są dojrzałe, ale w pewnym momencie zaczynają się pojawiać te pierwsze plamki. No i niestety później ostatecznie wyglądamy jak narzędzie albo element scenerii z horroru. Co istotne? Istotne jest to, że to, że my się nie starzejemy, zawdzięczamy czemuś, co się nazywa telomerazą de facto. To jest taki fragment znajdujący się na końcach chromosomów, czyli informacji genetycznej, która przekazywana jest z pokolenia na pokolenie i w tejże te telomery ochraniają niejako informację genetyczną. Można to porównać do w zasadzie sznurówek. Wraz z każdym wiązaniem sznurówek, każdym podziałem w zasadzie komórki dochodzi do pewnego skracania tych telomerów. No ale w pewnym momencie nawet te najbardziej wysłużone sznurówki musimy po prostu wymieniać. Te aglety się zużywają i tym samym musimy mieć nowe po prostu sznurówki, aby buty pozwalały nam robić to, co robią najlepiej, czyli w zasadzie chodzić po ziemi.
Ważne jest też to, że w całym tym elemencie kluczowym substancją jest telomeraza, czyli taka substancja, która wydłuża i chroni te telomery, żeby nie skracały się one nadmiernie szybko. Tylko problem jest taki, że gdybyśmy chcieli na przykład suplementować, nazwijmy to, telomerazę, wymknąłby się nasz organizm spod kontroli i tym samym powstawałoby bardzo dużo komórek nowotworowych. A chyba Państwo wiecie, co to by oznaczało dla naszego organizmu, bowiem w dziewięćdziesięciu procentach komórek nowotworów złośliwych identyfikuje się właśnie wysoką aktywność telomerazy, tego, co chroni materiał genetyczny. Chciałbym, żebyście Państwo po dzisiejszym spotkaniu zapamiętali Helę, czyli Henriette Lacks, kobietę, która dzięki swojemu pewnie oddaniu i swojej chorobie nowotworowej, która podzieliła się niejako, wyizolowano z jej komórek pierwszą linię komórkową. My, biotechnolodzy, chemicy, biolodzy, lekarze, mamy możliwość popychania świata do przodu. Tak więc wielkie brawa dla pani Henrietty Lacks za to, że poświęciła się i do teraz jest bardzo ważnym elementem całego ekosystemu naukowego w biologii molekularnej. No ale znowuż, świat nie jest taki idealny dla ludzi, ale nie dla zwierząt. Są takie zwierzęta, jak chociażby ta nieśmiertelna meduza, która potrafi odwrócić cykl życia i z dojrzałej takiej meduzy, jak Państwo widzicie na zdjęciu, cofnąć się do formy polipa, a w sytuacji, kiedy warunki są znowuż ciekawe, wraca do stanu idealnego, czyli takiego dryfującego żelka w toni oceanu. To jest niesamowity fenomen, a zawdzięcza to głównie jednemu zjawisku, a mianowicie transdyferencjacji komórek, czyli komórki w jej ciele, na przykład tu w tym jednym fragmencie parzydełka, mogą w pewnym momencie zmienić się, gdy warunki otoczenia są nieodpowiednie, w dowolną inną komórkę. To jest fenomen na skalę biologii. Nie ma wiele takich organizmów. Ale gdy mówimy o nieśmiertelności, szczególnie ja nie mogę zapomnieć o moim przyjacielu, który towarzyszył mi przez ostatnie cztery lata, a mianowicie Schmidtea mediterranea. Czas doktoratu był dość, dość mocno zabliźniłem się z tym organizmem, bowiem ten organizm jest nieśmiertelny. I wiem, co mówię, bowiem pracowałem na nim i ciąłem go z uporem maniaka. Ten organizm pocięty wielokrotnie, nawet na dwieście siedemdziesiąt kawałków, pozwoli odregenerować każdy fragment. Jak Państwo widzicie na wykresie, na tym grafie, odcięta głowa potrafi w ciągu dwóch tygodni w pełni odregenerować. To zawdzięcza neoblastom, takim komórkom macierzystym, które właśnie są w stanie też różnicować się w dowolny typ komórki. Czyli można śmiało stwierdzić, że jeżeli dobrze będziemy hodowali tylko te organizmy, będą one żyły wiecznie. Będą idealnym modelem do badania właśnie procesów regeneracji.
Czasami też ten organizm lubi wymknąć się spod kontroli, nazwałbym to tak, i wychodzą nam takie potworki. Tak, takie organizmy także otrzymywałem. Wystarczyła jedna zmiana, jedno wyciszenie genu, aby otrzymać właśnie taki organizm. Gdy ja zajmowałem się takimi organizmami, to inni na całym świecie zgłębiali temat między innymi terapii genowych, czyli bawili się w bogów, nazwijmy to, próbowali naprawić to, co zostało wraz z czasem chociażby zepsute przez matkę naturę. Metoda CRISPR Cas dziewięć, która, za którą osoby otrzymały Nagrodę Nobla, stanowiła taki przełom, pewnego rodzaju przełom w całej dziedzinie biologii molekularnej. I co ciekawe, badania prowadzone na myszach uwydatniły, że są w stanie one żyć o trzydzieści do czterdziestu procent dłużej niż grupa kontrolna, jeśli tylko wprowadzimy odpowiednie modyfikacje genetyczne. To oznacza, że nie tylko, ale ważne jest tutaj, żebym podkreślił jeden element tego wszystkiego. To nie oznacza, że one żyje, żyją dłużej, ale proces starzenia u nich po prostu przebiega wolniej. Co istotne w tym całym kontekście, to także pomyślenie nad tym, co my możemy dzisiaj, tutaj, znajdując się na tej sali, wychodząc za chwilę po kolejnych prelekcjach, zrobić z naszym życiem, aby je naturalnie wydłużyć. Istnieje takie pojęcie, które się nazywa lifestyle hackingiem. To jest pojęcie, które polega na tym, że nasza codzienność, zmienienie naszej codzienności w sposób znaczący wpływa na to, jak długo żyjemy. Przykład? Sen. Jeżeli notorycznie będziemy sypiali poniżej sześciu godzin dziennie, co studentom zdarza się, myślę, że dość regularnie, to nasze życie mamy dwanaście procent więcej szans na to, iż zapadniemy na pewne typy chorób, a tym samym skrócimy nasze życie. Tak więc następnym razem proszę przestawić budziki i najwyżej spóźnić się na wykłady. Co istotne, istotna jest także dieta oczywiście i badania wykazały, że obniżenie kaloryczności, akurat tutaj u myszy, względem grupy kontrolnej o trzydzieści procent skutkowało kilkunastoprocentowym wydłużeniem średniej długości życia myszy. To znaczy znowuż, nim pójdziemy na, do McDonalda czy jakiejkolwiek innej sieciówki, która serwuje nam przeciętnie zdrowe jedzenie, może wybierzmy ten bardziej zdrowy, zdrową formę, chociażby jakąś sałatkę. Tak więc uważajcie także i na to. Oczywiście to, że ruch to zdrowie, to już nie będę Państwu mówił. Oczywiście to, że e, wszelkiego rodzaju używki także mają wpływ na nasze zdrowie, to chyba Państwo wiecie i czujecie intuicyjnie, że czasami te nasze drobne decyzje mają na nasze życie, na naszą długowieczność naprawdę duży wpływ.
Oczywiście dziś skupiałem się na nieśmiertelności pod kątem głównie biologii molekularnej, biotechnologii, chemii, medycyny, w zależności gdzie spojrzeć. Ale też możemy mówić o nieśmiertelności w pewnym aspekcie nieśmiertelności cyfrowej. Ray Kurzweil, czyli dyrektor do spraw inżynierii w Google, stwierdził, że w dwa tysiące czterdziestym piątym roku będziemy w stanie wyeksportować naszą jaźń, nasz umysł do chmury. Co to dla nas oznacza de facto? Tego nie wiem. Czy to oznacza, że będziemy w stanie przenosić z pendrive'a na pendrive po prostu nasze ja? Być może. Ale z pewnością nie powinniśmy do tego dążyć, ale zastanowić się, w, jak, w jaki sposób możemy wykorzystać właśnie zdobywaną wiedzę, technologię do tego, aby przeciwdziałać procesom starzenia i zostać na tej ziemi jak najdłużej. Jak widzicie Państwo, przez większość czasu starałem się odpowiedzieć na pewne pytanie, a mianowicie pytanie jak? Jak w zasadzie długo możemy żyć? Jak bardzo jesteśmy w stanie zaingerować w nasze ja, w nasze geny, aby właśnie wydłużyć proces e, życia? Jak bardzo jesteśmy w stanie zmodyfikować siebie, aby żyć jak najdłużej? Ale zastanawiam się i myślę, że to będzie dobra konkluzja, że nie takie pytania powinniśmy stawiać. Nie pytanie, jak długo możemy żyć, ale jak powinniśmy żyć. Dziękuję serdecznie za uwagę i życzę Państwu dobrego wieczoru.